Siemano, dostaliśmy nowy Prima Aprilisowy update. Jak możecie tutaj zobaczyć, pojawiła się tutaj taka nam skała dziwna, więc wejdźmy sobie w nią tutaj na szybko. I tak, Pioneer Rock, the most OP unit of all time is yours for free. Za darmo. Uuu, to jest ciekawe. Add it to your loadout and rack up takedowns with this unit to unlock the Pioneer Rock mount permanently. A, czyli dostaniemy kamień... Mounta kamienia. Na zawsze. Okej. Więc co, startujmy sobie questa. 5000 takedowns z nim musimy chyba zrobić. I gdzie jesteś, panie kamień? Jest i on, a on jest teraz limited. A na filmiku z YouTube'a był secretem. Więc to dziwne, dziwne. Dobra, trzeba tak. To zunequipować. Weźmy sobie to za jeden golda tylko. Dziwne. A czy możemy w ogóle... Czy możemy go sobie wytrejtować? Nie, wytrejtować go się nie da. Dobra, ale sprawdźmy go sobie tutaj chyba na Endlessie będzie najlepiej go wbić. Endless, I'm ready, start. Już jesteśmy w Endlessie. W ogóle też udało mi się Lord Poltergeista wytradować z Secret Formułą. Więc też bardzo fajnie. Ale dobra, sprawdźmy, jak to działa. <laughs> Mamy kamyczek. I co, postawmy go sobie tutaj. On coś w ogóle zrobi? Może on jakoś uderzy, bo zasięg to tak... No tak średnio bym powiedział, tak średnio. No dobra, nie wiem, możemy zacząć grę. Ewentualnie tam postawić gdzieś jeszcze dalej postać, jak zarobimy kaskę. I co robisz? No... O, atakuje. Ale on atakuje za jeden tylko. No to... <laughs> Dobra, no to weźmy tutaj sobie Poltergeista. Poltergeistik OP jest, niech to wbija poziom. 5000 takedownów z tym. No to może być delikatny problemik, ale już ma drugi poziom, więc... Chyba jakoś nie będzie tragicznie. Z tego, co widziałem, to leci szybko ten poziom. Co, będziemy mogli na skalę jeździć? Kurczę. Trzeci poziom już. No to ładnie, ładnie. Tam sobie ten poltergeistik da radę? Chyba ta. Tylko właśnie, zabiera kamieniowi expa. Ja bym cię troszeczkę dalej dał tutaj. O, i przesuń się pan. O, tutaj będzie idealnie. Dobra, niech tutaj skała nam pokazuje, co potrafi. Już piąty poziom. Jak damage? A, w ogóle to chyba można ulepszać, nie? Dwa. Dwa. Ale kurde, no coraz dłużej atakuje. <laughs> To jest najlepsze i ma większy range. O! O, i tu już 10 tysięcy kasy jest potrzebne. Oj, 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 no to mogłem z tego kraba wziąć w takim razie. Ale to jest ostatni upgrade, dobra. Tyk, 20 damage'a za 0 sekund. Takedownów? No jak na razie 0. No trzeba 5000 jakoś bić. Zobaczymy, zobaczymy. Chociaż jest 15 wave dopiero, to powinien chociaż trochę zebrać, ale siódmy poziom tego dopiero. Mam nadzieję, że jak dostaniemy jakiś większy poziom tej skałki, to się uda jej więcej pozabijać, bo jak widzicie, no na razie no tak średnio <laughs> bije. Zero takedownów w dalszym ciągu. Poczekamy, ósmy poziom, ósmy poziomek jest. Ciekawe, czy w ogóle na tym jednym się uda po prostu zdobyć, czy jednak będzie potrzebne trochę, kurczę, więcej tych endlessów. O, dobra, zwiększył mu się damage na 10. poziomie do 30.
Czy uda się mu teraz? Ej, jest, zabija, pierwsze fragi robi. O to chodzi, 5000 to będzie łatwo. 40 damage, już 14 poziom w ogóle, 15. Ale leci, ale leci, nawet nie trzeba go karmić. 43 takedowny już, no, leci, leci, ładnie, ładnie. 60 damage'a. Dobra, i doszliśmy już do etapu, gdzie tutaj ma ponad 100 killi, 300 damage'a prawie. Ponad już 400, kurde, jak to leci. Nawet sobie z Dirty Bubblem da radę? Da radę sobie bez problemu, no to elegancko. No to trzeba w takim razie chyba zacząć od nowa Endlessa i liczyć na te 5000 killi. Zobaczymy, jak ten mouncik wygląda. Fajnie, jakbym go jakoś jeden z pierwszych dostał. 1300 już damage'a. O, 50 zaraz wbity. Czy to jest max, czy jednak poleci jeszcze wyżej? 2000 obrażeń. 50, czy dasz radę wbić 50, czy to max? I chyba to jest max. Chyba to jest maxik, ale 80 range'a? Co jest? 2000 obrażeń, 80 range'a z... Zobaczcie, to ma całą mapę zasięgu. Co jest z tym kamieniem? No ale no 230 takedownów dopiero, no to 5000 to chwilę sobie tutaj poczekamy. Muszę wam powiedzieć, że udało nam się dojść do 230 wave'a. Praktycznie z samym tym kamieniem już ma 2000 takedowns. Więc no jeszcze 3000 do dobicia. Właśnie myślałem, że tak nie, zacząć sobie od nowa. Ale w sumie mówię, że jak już tak leci sobie awczy, coś oglądam w tle, więc zobaczymy, do którego wave'a sobie da radę. No jak na razie tam maksymalnie dochodzą, no tam jest niby poltergeist, to mógłbym niby dokładać cały czas jakieś tam unity, żeby sobie pomagały mu, ale czy mi się chce? Nie no, wolę samym kamieniem, żeby miał 100% po prostu killi, nie? Żebym mógł sobie zrobić, żebym miał łatwe do zrobienia, czyli po prostu będzie trzeba jeszcze chyba jedno zrobić podobne, czyli no też tak kurczę, z pół godzinki mi to pewnie zejdzie. Ale dobra, widzimy się, do którego wave'a uda nam się dojść, że przegramy. Ja tutaj nic nie ruszam. No i dobra, i chyba 281 wave to będzie nasz wave numer ostatni, tak mi się wydaje. Już tam widzę, że te małe tanki tam idą, no i niestety, ale okej, dobra, zreplajujmy się. O, trochę gemów, okej, trochę expa zawsze się przyda. Co teraz, czy damy radę sobie samym go tak postawić? Tutaj spróbujmy, o, może o tak jakoś? Dobra, stań tu, uderz, w mapie stoisz. I czy teraz sobie damy, aha, nie, tu masz 50 poziom. 200 damage'a na sam start, 38 range'a, nie no, to teraz sobie sam bez problemu chyba da radę. 200, 200, tylko właśnie, czas jest długi oczekiwania. Ale zobaczymy. Dobra, trzeci poziom, tylko ciężko będzie właśnie te 10 tysięcy na sam koniec uzbierać, bo jeszcze nie mam tłustych krabów.
No, ale chyba w ogóle killi tam połowa była. No ciekawe, czy się teraz uda to zdobyć. 10 tysięcy, czy uzbieramy? Czy jednak Bubble przejdzie? Oj, chyba Bubble przejdzie, no to i tak trzeba będzie mu pomóc. Dobra, to rzućmy tego poltergeista. No, nie róbmy tutaj cyrków. I pozbierajmy te 10 tysięcy, uzbierajmy te 5 tysięcy killi. Dzisiaj pewnie widzimy już, jak będę odbierał tą nagrodę. Nie wiem, czy to mount, czy to mount coś jeszcze. No bo tu nie mamy limitowanego peta. Ale no kurde, nie wiem. Zobaczymy. Ulepszony nasz kamyczek. Poltergeista możemy sprzedać. A nie, co ja robię? <laughs> Czemu ja go ulepszam? Sprzedajemy go. Tylko myślę, czy chcę mu dać... To? Nie no, w sumie ty masz 0-0, no to 0 <laughs> atak speeda, więc po co mam ci dać czy Jelly Jama? Dobra, to w takim razie niech on sobie sam stoi tutaj. Samotny kamyk na polu bitwy. 200 takedownów już za nim i słyszymy się zaraz. No i dobra, chyba znowu tutaj koniec. Tak jest, zgadza się, Return to lobby. <laughs> O, w ogóle to jak śmiesznie wygląda. The Reef Retreat. I sprawdźmy, czy mamy zabite te 5000, czy jednak troszeczkę mi brakuje. U, i mamy Pioneer Rock Mount. Claimujmy sobie, proszę bardzo. I jak ten mouncik wygląda? Czy on będzie jakiś szybki, czy coś? U, limited. Equip. No i na takiej skałce jedziemy. No spoko, ale nie jest jakieś... Znaczy chociaż szybkie czy jest? No takie całkiem, ale no zawsze limitowany przedmiot. Zawsze coś może podwyższyć wartość konta. Więc spoko. Jeszcze tutaj kodzik <laughs> chyba mamy, który działa. Nie wiem, bo były podane 3. Fool me twice, redeem. Jeden challenger crate, ten rare chestów. Okej, dobra. To otwórzmy sobie jeszcze przy okazji challenger crate'a. Może jakąś mega farta tutaj przyniesie. Epic, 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 epic i epic. No niestety nie. A i w ogóle <laughs> zbugowałem się i teraz ja jestem kamieniem. <laughs> Tylko skrzydełka mi widać. Jakby to tak działało. Czekajcie, ja wyjdę. Nie, to jest na kamieniu. Ale dobra. Całkiem spoko. Ale ogólnie myślałem, że jakąś też jednostkę limitowaną dodadzą. Ale szkoda, tylko te, czekajcie, teraz mi ta... A, ta jednostka się zamieniła w ten pojazd. No dobra, rozumiem. Ale szkoda, że właśnie żadnej jednostki nie dostaniemy na jakiejś limitowanej tutaj za April Foola. Ale mi się wydaje, że jako taki malutki evencik całkiem spoko. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem, jakiś komentarz i tutaj na samym końcu wyniki ostatniego konkursu. Tutaj macie zwycięzcę, proszę bardzo i gratulacje. Dodam cię do znajomych albo napiszę do ciebie. Do następnego. Na razie.